Cześć, z tej strony Kasia.
Cześć, z tej strony Alicja.
Znamy się od ponad dwudziestu lat, ale czujemy, że spotkałyśmy się na nowo,
Z naszych rozmów narodził się podcast Rozmowy z Duszą.
w którym rozmawia dusza z duszą.
O duszy dla duszy.
Opowiadamy o naszej drodze do poznania siebie, zrzucając iluzje nagromadzone przez większość naszego życia.
Jeśli szukasz szczerości i autentyczności, to czekałyśmy właśnie na Ciebie.
Chodź, wsłuchaj się w siebie.
Jest tak dużo do odkrycia.
No i co nas triggeruje? Będziemy o tym dzisiaj mówić.
No Kasia, ty chciałaś nagrywać, to mów.
No wiem, no mówię, mówię, że to jest bardzo ciekawy temat i zainspirowałaś mnie ostatnio, mówiąc, że coś cię zapytałam ostatnio i ty mówisz, no co cię tyka, to cię tyczy.
<laughs>
I ja sobie <laughs> myślę, oho, no cudownie. I czy tak naprawdę to się tyczy wszystkiego? Jak ktoś cię gdzieś tam poirytuje, jak ktoś cię gdzieś tam wkurza? No słuchaj, Alicja, jedziesz samochodem i przed ciebie wjeżdża jakiś tam pan i się wkurzasz, no i co?
No i co? I on mi pokazuje, że nie mam tego spokoju w sobie, że gdzieś się spieszę, że jestem jakaś taka niespokojna, bo tak to, to bym się do niego uśmiechnęła i jeszcze powiedziała, proszę bardzo.
Mm-hmm.
Ostatnio słuchałam takiego podcastu, w którym ktoś powiedział, że ćwicząc jakby spokój, ćwicząc empatię, zrozumienie dla innych ludzi, to on ćwiczy to w korku, właśnie wpuszczając ludzi przed siebie.
Mhm. Mhm.
Że on nie musi być zawsze pierwszy, że on nie musi pokazać, że nie zostaje w tyle. I no właśnie, co cię tyka, to cię tyczy.
I to tak naprawdę na każdej płaszczyźnie, tak?
Hmm. Według radykalnego wybaczania tak, każdy jest naszym lustrem.
Mhm. Każdy, naprawdę każdy, każdy.
No ale powiedz, Kasia, czy ty się z tym zgadzasz?
Na dzisiaj ciężko jest mi się z tym zgodzić, ale coś czuję, że w grudniu <laughs> czy w listopadzie <laughs> zmienię zdanie, więc to może będzie ciekawe. To na teraz nie uważam, że każdy jest tym naszym lustrem, bo też zastanawia mnie, jeśli ja w kimś widzę siebie sprzed iluś tam lat, no to jak to się ma do teraz?
Nie musi mieć do teraz, ale jeżeli czas nie istnieje, to wszystkie twoje wersje istnieją równocześnie, więc jeżeli ty w tym momencie widzisz siebie z przeszłości w kimś, to widzisz tak naprawdę tę osobę, tę osobę teraz.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Swoje odbicie, swoje lustro. No dobrze, no a jak widzimy jakiegoś bezdomnego na ulicy i, i raz masz myśli, że no dobrze, tam wrzucisz pieniążka, a raz, no co, nie czarujmy się, masz coś takiego, że kurczę, może byś się wziął do pracy, a w inny dzień myślisz sobie, ja tak mówię to o sobie, tak, bo ja codziennie mijam takie osoby i w inny dzień sobie myślę, ojejku, co się musiało wydarzyć, że ta osoba jest tutaj.
Mm.
W jeszcze inny dzień sobie myślę, że, bo widzę, że na przykład podjeżdża samochodem i, i, i wiesz, udaje bezdomnego.
I jak taka osoba jest dla mnie lustrem? O co tu chodzi?
Ja mam taką refleksję, że jest lustrem twojej świadomości na dany dzień.
Hmm.
Bo w któryś dzień nie bez powodu widzisz tę osobę jako właśnie potrzebującą pomocy, bo jest odbiciem ciebie, która ma zrozumienie, jest w tym dniu empatyczna, rozumiejąca innych, wchodząca w ich buty i starająca się widzieć sytuację z ich perspektywy, a w inny dzień masz wkur...
Mhm. Mhm. Mhm.
i na przykład wkurza cię, że ty musisz iść do pracy, a ktoś inny na przykład nie pracuje i zaczynasz się zastanawiać nad sensem życia, sprawiedliwością i systemem, w którym funkcjonujemy tak, a nie inaczej.
Mhm. Mhm.
Więc wracając do twojego pytania, twoje myśli pokazują, że ta osoba jest dla ciebie lustrem.
Mhm.
Lustrem świadomości na dany moment. Kasia, w którymś odcinku mówiłaś o tym, że my tutaj schodzimy na ziemię w grupach dusz i że każda osoba, którą spotykamy, jest nie bez powodu na naszej drodze.
Mhm.
Umówiliśmy się na to, że się pojawi w tym miejscu, w tym czasie, żeby właśnie, po co?
Czasami po to, żeby otworzyć nam na coś oczy. Czasami po to, żeby wyjść z jakiegoś schematu, żeby zmienić tor i albo widzisz te znaki, albo chcesz je widzieć, albo znowu zamiatasz je pod dywan i pojawi się kolejna osoba, która może bardziej dobitnie ci coś pokaże, że słuchaj, no nie tędy droga, albo może pomyśl, może zrób coś, coś inaczej. Ale też pojawiają się osoby, z którymi nie mamy kontraktów żadnych.
I to są te osoby, obok których przechodzimy obojętnie, których nawet nie zauważamy, bo one tak jakby, wiesz, ilu ludzi mijasz na ulicy codziennie, ale zwrócisz uwagę tylko na, na kilka osób, które czymś cię tam poruszą, czy wyrazem twarzy, czy ubiorem, czy stylem i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, mhm. Tak. Mhm. Mm.
I te osoby mają ci coś pokazać, gdzieś tam są bliżej albo dalej w twoim planie duszy, no i są twoim lustrem, bo odzwierciedlają jakieś twoje myśli, twoje pragnienia, twój stan na dany moment, twoje emocje, bo ktoś wzbudzi w tobie jakieś emocje konkretne.
Twoje prag- tak, pragnienia. Mhm. Mhm.
Więc wracamy do tego, że jeżeli kogoś zauważasz w jakiś sposób i z jakiegoś powodu, to jest on dla ciebie lustrem.
Mhm. Mhm. O tobie. I jest coś o tobie tam, tak?
Hmm. I to powiedzenie może być dla nas takim fajnym radarem, bo kiedy skorzystamy z niego w świadomy sposób i zauważymy, że coś nas właśnie triggeruje, coś nas porusza, coś nas denerwuje, czy coś wzbudza w nas radość albo...
Mhm.
Ale teraz chciałabym się skupić bardziej na tych irytujących, denerwujących sytuacjach, czy coś w nas poruszających takiego, że myślimy, kurde, dlaczego mnie to tak rusza?
Mhm.
<laughs> Dlaczego mnie to tak tyka?
Mhm.
Możemy to wykorzystać w pozytywny sposób i odnaleźć dzięki temu obszary do pracy nad sobą. Bo jeżeli świadomie sobie zadamy to pytanie, okej, dlaczego ta osoba mnie zdenerwowała? Dlaczego ten wyraz twarzy tej osoby tak mnie poruszył?
Mhm.
Dlaczego reakcja tej osoby, jakieś wypowiedziane zdanie tak mnie ubodło w tym momencie? I jeszcze jedna sprawa związana z powiedzeniem, co cię tyka, to cię tyczy. Piękna duszo, uważność i świadomość, bo często wypieramy, że coś nas dotyczy, że coś nas poruszyło, po to, żeby się właśnie nie zająć tą sprawą.
Mhm.
Ale zachęcamy cię do przyjrzenia się tej sytuacji i przyznania się przed sobą, kurde, jednak coś mnie tutaj ruszyło, jednak pojawiły się jakieś emocje, pojawiła się jakaś reakcja w ciele, bo te lekcje przychodzą nieodrobione, przychodzą znowu w postaci innej osoby, jak to w radykalnym wybaczaniu się mówi, film jest ten sam, tylko aktorzy się zmieniają.
Mhm. Dokładnie.
Więc apelujemy o to, żeby, żeby patrzeć.
Przyjrzeć się, tak, żeby się przyjrzeć, żeby była ta uważność, bo lekcje przychodzą, wracają jak bumerang.
I,
A lepiej, żeby nie były mm, mocniejszym kalibrem.
i to ciekawe, co powiedziałaś, bo często jest tak, że jak nie zrozumiemy za pierwszym, drugim albo trzecim razem, to naprawdę nam życie pokaże, że nas to tyczy.
Mm. I, i, I może nas tak wyrwać z butów, że ja nie chcę tutaj straszyć, że, nas, że się nie pozbieramy, ale no, nie zamiatajmy pod dywan pewnych spraw. I oczywiście ja jeszcze chciałabym dodać tutaj y, słowa Neville'a Goddarda, bo już dawno o nim nic nie było. Y, on wspomniał, że cały twój świat i otaczająca cię rzeczywistość to jesteś ty, wypchnięty na zewnątrz. No i to jest ciekawe, bo tak jak powiedziałam na początku, ja jeszcze się jakby z tym nie, nie godzę, ale do tego <laughs> powoli dojrzewam. Może to też jest jakaś reakcja obronna.
Na pewno to jest reakcja obronna, bo ogólnie jak ktoś mówi, to mnie nie dotyczy, jestem ponad to, ja już to przerobiłam, to dla mnie to są od razu sygnały ostrzegawcze, że to jest dokładnie o tej osobie.
Mm. Tak, tak. Mhm. Czerwone flagi.
Powiem tak, często zaprzeczenie jest potwierdzeniem.
Mm. A my po prostu nie chcemy się z tym skonfrontować, nie chcemy wziąć tego na tapet, nie chcemy się temu przyjrzeć i jest taka reakcja właśnie obronna, nawet czasem atak.
Dokładnie. I chciałabym tutaj dodać, że to jest najprostsza strategia obronna, najprostsza reakcja.
Mhm.
Dlaczego? Bo jak mnie to nie dotyczy, to ja nie muszę się tym zajmować.
Aha.
Ja nie muszę wybaczyć, nie muszę pokochać, nie muszę zrozumieć.
Mhm.
Jak mówię nie, to w ogóle nie jest o mnie, to jakby ucinam temat, że tutaj nie ma żadnego obszaru, którym powinnam się zająć. A tak naprawdę w tym całym zdaniu, co cię tyka, to cię tyczy, to właśnie chodzi o tematy do przerobienia. O to, żeby zauważyć, że gdzieś mamy lojalność rodową, gdzieś mamy dług karmiczny, gdzieś jest przestrzeń, która woła o uzdrowienie, bo jakbyśmy, jakby to nas nie dotyczyło, to byśmy tego nie zauważyli.
Mhm. O. Mm. A to tak subtelnie puka do naszych drzwi, tak, uzdrów to, tak, zrób coś z tym. No tak, i znowu mamy decyzję, tak? Albo, albo w to idziemy, albo nie. Albo znowu, tak jak już powtarzałyśmy, że będą te sytuacje, które nam to pokażą i znowu <laughs> będziemy mieć ten wybór, czy się tym dzisiaj zajmujemy, czy nie, a jak nie dzisiaj, to znowu przyjdzie za miesiąc, za rok, ale to przyjdzie i to będzie cały czas pukało.
I jeszcze chciałabym tutaj powiedzieć tym osobom, które mówią, co cię tyka, to cię tyczy, to nie jest wcale tak. Rozmawiałyśmy tutaj wcześniej o takich banalnych przykładach, że zwracamy często uwagę na to, czym jesteśmy aktualnie zaabsorbowani.
Mhm.
I bardzo prosty przykład. Jak cię boli biodro, to nagle idąc miastem zauważasz, że wszędzie są schody. Ty wcześniej w ogóle nie zauważyłaś, że gdzieś ciężko jest wejść albo nie ma windy czy coś, a nagle te schody stają się widoczne, stają się jakąś przeszkodą nie do pokonania.
Hmm. Mm. Albo widzisz kogoś, że utyka na przykład i że go, wiesz, niepełnosprawną na jakąś osobę czy coś, nie?
To też jest często tak, że jak rośnie ci pryszcz na twarzy, to nagle zauważasz osoby, które mają pryszcze na twarzy. Naprawdę, co cię tyka, to cię tyczy.
Mm, mm.
Jak zaczynasz szukać nowych okularów, to nagle zwracasz uwagę, że prawie wszyscy noszą okulary i przyglądasz się tym oprawkom, bo jesteś właśnie zaabsorbowana tym tematem. I za uwagą.
Bo twoja energia podąża za uwagą. Mm.
I tutaj chodzi też o tę uważność. Co cię tyka, to cię tyczy. Czyli jeżeli ty to zauważasz, to aktualnie jesteś tym w jakiś sposób zaabsorbowana. I tutaj chodzi o te podświadome zaabsorbowanie. Twoja psychika, twoje życie w tym momencie wykłada ci temat, którym powinnaś się zająć, który ciebie dotyczy.
Mhm. No właśnie, wszystko wypływa e, na powierzchnię.
I takie niby proste przykłady, ale może ktoś się w tym odnajdzie, czyli na przykład jak coś mnie denerwuje, gdzie nie postawiłam granic, gdzie moje granice są właśnie testowane, jak chcę być traktowana w jakiejś relacji. Albo jak mam potrzebę coś komentować, bo widzę kogoś, że jest ubrany w jakiś sposób albo prezentuje się w jakiś sposób, to Może mam do przerobienia temat bycia widoczną albo zauważaną, bo jeżeli ktoś jest widoczny i zauważany, a mnie to tyka, to może mnie to dotyczy i może jest to obszar do przepracowania.
Mhm. Mhm.
Albo jeżeli tak bardzo się boję, że ktoś zostanie bez pracy, to może to jest mój strach. Ja boję się zostać bez pracy. Albo ja wiem, że temat bycia bez pracy dotyczy mnie, albo występuje gdzieś w mojej rodzinie, albo miałam jakąś traumę rodową wynikającą z tego, że jakiś mój krewny, od którego zależało moje bezpieczeństwo kiedyś, czy to rodzic, czy to dziadek, czy babcia, może oni zostali bez pracy.
Mhm.
I może identyfikuję brak pracy z brakiem pieniędzy i z brakiem, z niebezpieczeństwem, jeśli chodzi o życie i zapewnienie komuś bytu. Albo jak się wkurzam, że ktoś podróżuje po świecie i wygląda na to, że prawie nie pracuje, a na wszystko go stać, a może ja też bym tak chciała.
Mhm, mhm.
Może mnie gniecie to, że ja od poniedziałku do piątku chodzę do pracy, a wygląda na to, że ktoś zorganizował sobie życie w taki sposób, że podróżuje i może też bym chciała mieć taki lifestyle i mnie gniecie, że ktoś inny ma.
Hmm. Jejku, tego jest tyle.
To są tylko przykłady, ale tak naprawdę jeżeli weźmiemy na serio tę zasadę, co cię tyka, to cię tyczy i zaczniemy pytać się siebie, z jakiego powodu mnie to dotyczy, właściwie już przestać kwestionować, czy to mnie dotyczy, tylko powiedzieć, okej, rusza mnie tutaj coś, tutaj coś jest dla mnie i teraz pytanie, co ja mam tutaj zauważyć?
Mm. Mhm. Wziąć to za fakt. Mm, mhm. Mhm. I tutaj znowu apel do, do naszych słuchaczy, że jak będziemy się przyglądać sobie, to nie będziemy mieć czasu, żeby przyglądać się innym.
Mm. Bo my jesteśmy zawsze pierwsi do komentowania życia innych, a tutaj e, chyba o to ci chodzi, że jeżeli sobie siądziemy i powiemy, kurczę, jakie emocje we mnie się właśnie pojawiły i jakiego obszaru w moim życiu to dotyczy, to nagle się okazuje, że tak jak powiedziałaś, nie mamy czasu komentować czyjegoś życia, bo okazuje się, że trzeba zająć się swoim.
Tak. Mm. Dawania złotych rad. Mhm. Tak. Mhm. Mm. Mhm. Swoim, tak. Piękna duszo, jeśli słuchasz nas do tej pory,
No to chyba ze sobą rezonujemy.
nasz podcast to Rozmowy z Duszą.
I dlatego chcemy też z Tobą porozmawiać.
I jest bardzo łatwy sposób, żeby to zrobić.
Napisz nam komentarz, polajkuj,
Zasubskrybuj albo napisz wiadomość prywatną.
a także wyślij komuś, kto potrzebuje to usłyszeć. To co, piękna duszo, wracamy do odcinka. I teraz może takie kolejne apele, które mamy, do czego Cię zachęcamy, piękna duszo, bo ten odcinek nie jest tylko po to, żeby opowiadać o tym, jak to wygląda, co Cię tyka, to Cię tyczy, ale też o tym, jak sobie z tym radzić. I tutaj już Kasia powiedziała o tym, żeby, żeby skierować na siebie uwagę, tak?
Mhm. Jak zawsze.
Czyli uważność.
Jak zawsze.
Popatrz na siebie i zanim zaczniesz komentować, co ktoś inny mógłby zrobić lepiej albo inaczej, to zobacz, dlaczego ciebie to dotyka.
I co mogę z tym zrobić? Dlaczego mnie to tak dotyka? My zawsze mamy wybór, żeby coś zmienić, żeby coś uzdrowić i nie bójmy się być tymi czarnymi owcami, które idą swoją ścieżką, które e, nie powielają tych schematów rodzinnych, rodowych. Jeszcze wiesz, co chciałabym powiedzieć? To też ostatnio powiedziałyśmy. Niby ludzie nam mówią, bądź sobą, yy, rób coś po swojemu i jak my próbujemy żyć po swojemu, to jesteśmy bardzo często yy, gaszeni. I wydaje mi się, że to też ludzi tyka, że ty próbujesz coś robić inaczej, niż zostało nam przekazane, nie wiem, w szkole, wiesz, czy, czy, czy w jakiejś tam religii, czy ogólnie w rodzinie. I niby ludzie dają ci ten wiatr w żagle, mówią ci, to są takie puste słowa, które ci mówią, dobrze, rób po swojemu, próbuj, działaj, popełniaj błędy, a jak przychodzi co do czego, to ciebie w tym nie wspierają. I to jest ogromne, ja mam wrażenie, że to jest ogromne, to jest, to są tego kogoś obawy.
Mm.
I ten ktoś te swoje lęki przekłada na ciebie.
Mm.
Nie daj, nie daj się w to wciągnąć.
Mm.
Jeśli chcesz dzisiaj zmienić swoje życie, rzucić pracę i zacząć od nowa, czy zmienić całkiem ym, kraj, chcesz wyjechać, możesz wszystko. Jedyne, co cię ogranicza, to tylko twoje myśli. I niepotrzebne ci są myśli innych ludzi i ich lęki i strach.
Do czego Cię też zachęcamy, piękna duszo, to jeszcze raz ta uważność, a nie reaktywność, czyli postawienie się z pozycji obserwatora. Widzę to, że mnie to tyka i uznaję to, że mnie to dotyczy, ale to można zobaczyć tylko, kiedy zbudujemy dystans do tej sytuacji, czyli spojrzymy na tę sytuację z lotu ptaka, takie zoom out.
Mhm.
I wtedy ta cała sytuacja, kontekst nabiera jasności. I jeżeli już jesteśmy przy tym spojrzeniu z pozycji obserwatora, no to spokój, bo często nie widzimy tego kontekstu albo nie widzimy, nie chcemy zobaczyć, że nas to dotyczy, ponieważ sterowanie przejmują emocje. Zatrzymaj się, piękna duszo, i może zauważ właśnie te emocje, uwolnij te emocje, zadbaj o bezpieczeństwo, zadbaj o B H P swojego ciała.
<laughs> Mm.
Co czuję, gdzie czuję to w ciele, co mi ma to pokazać. A odnośnie tego pójścia własną drogą i swoją własną ścieżką, to ostatnio w jakimś podcaście usłyszałam, że są różne ścieżki i są różne możliwości, bo ja myślałam zawsze, że jest możliwość, że płyniemy z prądem Tak jak większość ludzi, tak jak, tak jak lubisz mówić, system i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I my mówiłyśmy też o tym, żeby płynąć pod prąd, żeby być tą czarną owcą.
Mhm.
A tam ta osoba powiedziała, że jedni płyną z prądem, inni płyną pod prąd, a ja się zdecydowałem wyjść z rzeki.
Hmm.
I dla mnie to było takie odkrywcze, że nie ma tylko dwóch sposobów. Jest więcej sposobów i większość ludzi nie widzi tego, widzi tylko dwie możliwości. Ja też sama byłam tą osobą, która widziała dwie możliwości. Mi się nie podobało nigdy to płynięcie z prądem. Pod prąd też ciężko, <laughs> ale można jeszcze opuścić rzekę na milion różnych sposobów.
A wiesz, dlaczego jest ciężko? Bo ludzie i tak, i tak będą cię, będą się starać ciebie na tą ścieżkę, czy do tej rzeki dalej wciągnąć. Tobie się wydaje, że ty już, wiesz, już zmieniłaś tor, już jesteś taka osadzona w tej swojej zmianie, a dobrze wiemy, że tak łatwo jest, wiesz, zrobić ten krok <laughs> wstecz i dalej płynąć tak jak wszyscy.
Wydaje mi się też, że może być ciężko, jeżeli się tak płynie pod prąd, no bo pod prąd, tak? Czyli musisz wiosłować, musisz się namęczyć, musisz też przekonywać właśnie innych ludzi, że jednak opłaca się płynąć pod prąd.
Mhm.
I często jest tak, że inni nas w to wciągną, żebyśmy znowu lekko niby płynęli z systemem, tak?
Mhm, mhm.
Ale właśnie fascynujące było na mnie, dla mnie to spojrzenie, że można wyjść z rzeki. Wtedy nie ma już żadnego prądu. Ani nie trzeba płynąć z prądem, ani nie trzeba męczyć się i płynąć pod prąd i robić na opak.
Mm. I na przykład można wejść do jeziora, które jest stabilne.
Na przykład.
Mhm. Jest nieskończenie wiele możliwości. Jeszcze raz to powtórzę. Ogranicza nas tylko nasz umysł, nasze myśli niewspierające.
No właśnie, ale czy tylko niewspierające myśli nas ograniczają?
To znaczy?
Bo często czujemy się ograniczeni właśnie przez myśli innych ludzi, bo pozwalamy na komentowanie naszego życia i przejmujemy te myśli. Więc tutaj mówimy Ci, piękna duszo, już o tym wyższym poziomie świadomości, w którym mówimy, że mamy wybór i decydujemy i mamy swoje myśli i uczymy się je kontrolować, ale tak naprawdę zobacz, czy nie potrzebujesz w tym momencie zacząć od innego poziomu, czyli tego, w którym przestajesz się przejmować myślami z zewnątrz, bo komunikaty, które płyną z zewnątrz do ciebie, to są myśli innych ludzi.
Które potrafią być destrukcyjne. I tutaj stajesz przed wyborem, czy ja tego chcę dłużej słuchać, czy to mnie uskrzydla, czy jednak mnie dołuje. I znowu stajesz przed wyborem, czy ja mam się odciąć od tego środowiska? I to jest bardzo trudne, bo gdzieś jesteśmy dalej uczeni, że mamy być tymi grzecznymi, Nieasertywnymi, potulnymi.
Przytakującymi, takimi, którzy znajdą wspólny język, będą empatyczni, rozumiejący, wspierający i wchodzący w buty innych osób, ale często robimy to bardzo źle, bo wchodzimy w buty innych osób, żeby zrozumieć i najczęściej przejąć ich zachowanie albo uznać, że rzeczywiście mają rację.
Mhm.
A może powinniśmy wejść w buty tej innej osoby, żeby powiedzieć, okej, dobra, to są myśli tej osoby, to są ograniczenia tej osoby, a ja wybieram inaczej i zostawiam to za sobą.
I wcale nie muszę tego komentować i tego udowadniać i, i tracić energię na to. I co jeszcze możemy powiedzieć? Że to jest piękne, jak się dojdzie do takich wniosków, że coś nas tyka, coś nas tyczy.
Tak, ja myślę, że to jest bardzo uwalniające, bo wcześniej, kiedy patrzyłam na różne sytuacje i właśnie z tej pozycji ofiary, że coś się tam przydarza, ale ja w ogóle nie wiem, o co tu w tym chodzi, albo chcę prze- przejść nad tym do porządku dziennego i nie chcę nawet o tym myśleć.
Mm.
To było trudne i to było ciężkie i to się ciągnęło. O tym już też powiedziałyśmy w tym odcinku, że często jest tak, że nieprzerobione lekcje wracają do nas. A jeżeli nabierzemy tej świadomości i za każdym razem rzeczywiście zatrzymamy się i powiemy, co mnie tyka, to mnie tyczy. I zadamy sobie pytanie, co ta sytuacja miała mi pokazać, dlaczego ta osoba mnie triggeruje, dlaczego to zdanie mnie poruszyło, to zaczyna się zupełnie inny etap. Etap świadomości i etap wyboru.
Na koniec chciałabyś coś jeszcze dodać?
Że to, co cię tyka, to cię tyczy, usłyszałam na ostatnim spotkaniu na kursie trenerów radykalnego wybaczania. I to było piękne podsumowanie tej zasady lustra, którą próbowałam tłumaczyć, słuchałam też, można słuchać też długich odcinków podcastu, żeby zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi.
Mm.
I ten trener radykalnego wybaczania, który powiedział to jedno zdanie, właściwie podsumował tymi kilkoma słowami całą esencję zasady lustra. I bardzo za to dziękuję, bo miało to ogromne znaczenie w moim życiu. I teraz po to jest ten odcinek Piękna Duszo, bo może Ciebie też poruszy to zdanie i kiedy uznasz, że tak jest, że to jest prawda i wdrożysz to w swoje życie, to nagle
Zaświeci się ta lampka, która będzie oświetlać Twoją drogę. I tutaj pokornie mogę powiedzieć i przyznać, bo mówiłam, że ja uważam, że zasada lustra nie działa zawsze. No, po naszej rozmowie zmieniam zdanie, ja ogólnie zmieniam zdanie, bo ja dobrze wiem, mam tego świadomość, że e, niedługo bardziej się mm, temu przyjrzę I jeszcze będę miała więcej potwierdzeń, że ta zasada naprawdę działa i ona jest. I znowu powtórzę, tak jak Wi-Fi, Wi-Fi, <laughs> że ona po prostu jest. Czy my w to wierzymy, czy nie, czy my to widzimy, czy nie. Ona działa. Co cię tyka, to cię tyczy. Czy spotkałaś się z tym, piękna duszo? Czy to może jakieś nowe zdanie? Bo dla mnie to była nowość i bardzo mnie to zaintrygowało. I tak jak Alicja wspomniała, teraz w ciągu dnia bardzo często sobie o tym myślę i analizuję właśnie, dlaczego mnie to tyka.
Daj znać, piękna duszo, w komentarzu, a tymczasem zostawiamy Cię z tym zdaniem.
Zapraszamy Cię do subskrypcji naszego kanału na YouTubie.
Jest nas już ponad trzysta pięknych dusz, które słuchają regularnie naszego podcastu.
To już piękna społeczność. Bardzo się z tego cieszymy i cieszymy się na kolejnych słuchaczy.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku już za tydzień.
Cześć!
Pa!